Jest godzina dwunasta. Dzwony w kościele biją, a my sobie oglądamy warzywa i owoce. Piku, wszystko świeżutkie. Pachnie. Dzisiaj muszę spróbować włoskiego pomidora z bagietką. Lecimy do miasta. Będziemy zwiedzać. Dzisiaj planujemy plac Świętego Marka, kościół Świętego Marka, więc do zobaczenia. O, idziemy do piekarni? Idziemy do piekarni. I co bierzemy? Moi państwo, ja tu zostaję. <laughs> Tutaj, z tego miejsca. Nie wiem, cokolwiek ma gdzieś tam. No jest pięknie i nawet jestem zaskoczona, że ta woda, która płynie w tych kanałach, wcale nie jest taka brudna. Tu jest wieczny chillout, to mi się podoba. Zero napięcia, wszyscy są wyluzowani, na wszystko jest czas. Tak powinno być. O wow, proszę bardzo, jaka Wenecja piękna. Tam chyba idziemy na plac Świętego Marka. Z którego zakrętu się tu nie wyjdzie, trafia się na coraz lepsze miejsca. Teraz jesteśmy już przy takich pięknych budynkach. Gdzie się nie zakręcę, jest ślicznie. Szał. Dzisiaj czas na pastę. Chyba szału nie będzie. Powiem, jak zjem. Ale trafiliśmy na jakąś uliczkę ze straganami. Tam z przodu są takie wielkie schody. Domyślam się, bo nie wiem zupełnie, że tam ta droga już prowadzi do samego placu. No, zobaczymy. A tu oczywiście maski weneckie, których jeszcze nie kupiłam. I masa, masa różnych pamiątek.
O.
Jeden sok i jedna owoce?
Okej.
Tak to nie będzie?
No.
And bomba mi?
Wzięliście się po bombie?
O, w Wenecji można też kupić prawdziwe pióro do pisania romantycznych listów. Albo, nie wiem, do wypełniania rachunku. No dobra, osiągnęliśmy nasz cel. <laughs> Dobra, spadły mi buty. Z wrażenia. Coś niesamowitego. No rany, Julek. I tak to wygląda. Główne miejsce w Wenecji, czyli Plac Świętego Marka. Mnóstwo ludzi, jak możecie zobaczyć. Aż się gęba cieszy. Powiem wam, że nie mam pojęcia, jak to miasto może się komuś nie podobać. Przecież tu jest tyle pięknych miejsc, że to się wcale nie mieści. Jeju. No nie wiem. Może jakby przez ilość turystów, to ale szczerze mi to wiuwa. Tak jest pięknie. <laughs> Odpoczywamy nad wodą. O, jeżeli komuś zachce się pić, to mamy taki kranik. Możemy sobie uzupełnić buteleczkę. Zimna woda nadająca się do picia. Pięknie. Europa też jest piękna. Tak widzieliście Nowy Jork, ale Wenecja uważam, że też jest beautiful.
To też się zbiera. Nie da rady, no gdzie?
Ale nie da rady.
Jak zaraz lunie.
No. I tak to. Trochę ładnie. To jest chyba Gran Canale. Tak mi się wydaje bynajmniej. No bosko. Bosko. Proszę bardzo. Pamiątka z Włoch musi być. Naklejki. Ale wybrałam zwykłą flagę.
Jaką?
Najlepsza.
Nie lepszą?
Zwykłą.
A.
No dobra. Jak tak można?
O, można sobie owocki kupić z łodzi. <laughs> Pięknie. Jaka faza! Takie rzeczy tylko w Toskanii! Ale jazda. No, ciekawe, co się stało. Chciałabym zaznaczyć, że po drodze do Florencji są najpiękniejsze widoki, jakie kiedykolwiek pewnie zobaczycie. I smali. <laughs> I smali. Jest genialny widok.
Mówią, że drogi do Olsztyna są kręte. Tak.
I tu pojawi się zdjęcie z nawigacji.
No.